Dzień dobry kochani, dzisiaj nagrywam dla Was taki filmik, który był w zasadzie w ogóle nieplanowany, ale pomyślałam sobie, że jednak go nagram. Jak już wiecie, to znaczy mogliście zobaczyć na Instagramie, kto tam na Instagramie obserwuje, chociaż ja nie jestem ostatnio zbyt aktywna na Instagramie, to jak wiecie, kto zaglądał, ten wie, że już jestem w Irlandii. Po tym jak byłam 2 miesiące ostatnie w Polsce, miałam być w zasadzie chyba 3 tygodnie do 4, a wyszło 2 miesiące ze względu na to, że bilety były bardzo drogie, więc tak to się po prostu przedłużyło. Jeżeli patrzycie na mnie, że się świecę, to tak świecę się, dlatego że przed chwilą się dopiero nasmarowałam kremem z filtrem, bo słuchajcie, mamy dzisiaj przepiękną pogodę. Taka pogoda była też wczoraj i ma być też jutro. I jutro akurat Łukasz ma wolny dzień, więc będziemy mogli sobie gdzieś pojechać. A teraz jak widzicie, tu z tyłu za mną My Beautiful Life, Ania z kanału My Beautiful Life. I wcześniej tutaj była też Milenka z kanału Mili Milenka UK. Nadrabiam trochę te filmiki, bo przez ten czas, kiedy byłam w Polsce, trochę za dużo rzeczy się działo, żebym po prostu miała czas na to, żeby siedzieć i oglądać, więc teraz nadrabiam te filmiki. Muszę rzeczywiście jeszcze odwiedzić moją kochaną Sowę, u której też już dawno nie byłam na kanale. Wiem, że była na wakacjach, też tam nagrywała bardzo fajne filmiki, bo widziałam gdzieś tam urywki, ale nie zdążyłam obejrzeć całych, także trochę nadrabiam. Oprócz tego, jak tutaj widzicie, za mną <laughs> stoi sauna, to coś, wyjaśniam od razu, bo będziecie się pewnie zastanawiali, co to takiego jest. To jest taka domowa sauna, ponieważ dalej w Irlandii jest tak, że siłownie, baseny są pozamykane, przynajmniej tutaj w naszej okolicy, a gdzieś dalej by nam się po prostu nie opłacało jechać, no to stwierdziliśmy, że taka sauna w domu nam się przyda, tym bardziej, że już te sauny, te baseny, te siłownie są pozamykane od 2 lat i do końca roku na pewno będzie to zamknięte. Więc teraz mamy taką swoją saunę w domu, mamy też swoją siłownię, bo mamy też rowerek treningowy, także zobaczymy, może troszkę schudniemy. Ja w zasadzie niespecjalnie chcę chudnąć, ale trochę bym zgubiła brzuszek, także mam nadzieję, że na to mi to akurat pomoże. Ja sobie dzisiaj, słuchajcie, na ten taki gorący dzień, bo naprawdę dzisiaj gorąco, nawet się nie spodziewałam, że będzie taka temperatura tutaj w Irlandii. Chociaż Łukasz mówi, że przez ten czas, kiedy ja byłam w Polsce, to rzeczywiście była naprawdę fala upałów. Także ja się cieszę, że teraz też jeszcze to ciepełko tutaj do mnie przyszło. Ja sobie zrobiłam na tą falę upałów taką matę, ale zimną matę, zalewane zimną wodą. I to się chyba nazywa w oryginale terere, <laughs> jeśli się nie mylę, ale nie jestem pewna, więc dokładnie Wam nie powiem. Jeśli się pomyliłam, to tutaj dam Wam nazwę, jak to rzeczywiście się nazywa. Ja na razie uciekam z tego słońca, później pewnie z Sisi pójdziemy sobie nad rzekę, <laughs> bo ono jak jest takie słoneczko, to od razu chcę iść nad rzekę, także pewnie sobie później pójdziemy na spacer, a ja na razie idę do domu i spróbuję coś pomontować. A ten filmik, słuchajcie, nagrywam tak trochę spontanicznie, głównie po to, żeby Wam powiedzieć, tu jakieś coś koło mnie lata, Głównie po to, żeby Wam powiedzieć, że kiedy zakładałam YouTube'a, to pierwsza moja myśl była taka, kurczę, nagram kilka filmików, a potem co? Będę miała jakiś pomysł, żeby to dalej nagrywać i wtedy Krzychu mi poradził, słuchaj, nagraj sobie 2-3 filmiki i jeżeli będziesz miała po tym czasie nadal jakieś pomysły na filmiki, to po prostu nagrywaj dalej i zobaczymy, jak Ci to wyjdzie. I słuchajcie, ja tak zrobiłam, nagrałam te 2-3 filmiki. Potem przez chwilę myślałam, że a nie, nie będę już miała za bardzo tematów, o czym mówić, a w tej chwili mam tyle rzeczy, które bym Wam <laughs> chciała powiedzieć i nagrać, że zwyczajnie brakuje mi na to czasu. Na komputerze chyba mam około 5 filmików, które są już nagrane, które po prostu czekają na montaż. Oprócz tego mam jeszcze zaplanowanych kolejnych co najmniej 3 na ten moment, dlatego że w domu czekają 2 boksy, które czekają na unboxing. Kolejny boks przyszedł właśnie do Polski i również czeka na unboxing, tylko musi najpierw do mnie tutaj dotrzeć. Oprócz tego mam dla Was filmik do nagrania odnośnie mojego własnego boksa, także czekajcie, bo myślę, że pojawi się i to pewnie chyba jutro, przynajmniej postaram się, żeby tak było. Oprócz tego jeszcze cały czas mam filmiki do nagrania odnośnie kosmetyków, które miałam tutaj wrzucić, czyli kosmetyków takich do włosów, które mi się sprawdziły, które mi się nie sprawdziły, jakieś buble kosmetyczne. Jest tego tak dużo, że po prostu chyba musiałabym to robić na full time, żeby ze wszystkim zdążyć. Dlatego jeżeli ktoś tutaj się czuje teraz taki, wiecie, niedopieszczony moimi filmikami, bo nie ma jakichś tam tematów, bo nie pojawiają się właśnie te filmiki włosowe, czy nie pojawiają się te filmiki o kosmetykach, które się miały pojawić, to słuchajcie, nie pojawiają się tylko dlatego, że naprawdę mam ich zaplanowanych aż tyle, że nie wiem, kiedy zabrać się za montaż, więc te filmiki będą. Te filmiki naprawdę będą, a jeśli są jakieś filmiki, które chcecie, to piszcie, bo też dostaję jakieś wiadomości, jakie filmiki byście chcieli na maila, więc piszcie mi, czy to w komentarzach, czy to na maila. Ja po prostu je sobie wpiszę w kalendarz, wpiszę sobie tytuły, wpiszę sobie te filmiki, które mam nagrać i po prostu je dla Was nagram. Jeszcze Wam tak szybko pokażę moją nową komodę w korytarzu, ponieważ tutaj mieliśmy taką rozsypującą się szafkę na buty i Sisi zawsze tutaj wszystko stąd zrzucała. Tutaj na dole oczywiście jeszcze powinna być jedna szuflada, <laughs> ona jest. W tym momencie tej szuflady tutaj nie ma założonej, dlatego że chcę tam jeszcze powrzucać skarpetki ze żwirkiem kocim. Ze względu na to, że w tym miejscu jest strasznie duża wilgoć, więc mam nadzieję, że ten żwirek jednak trochę pochłonie tej wilgoci i będzie ok. Tutaj jeszcze Wam pokażę moje ostatnie zakupy z Korku, bo byliśmy w dwóch takich magicznych wiedźmowych sklepach. I w jednym kupiłam sobie taki za 2 euro, taki zwykły woreczek, on jest taki, chyba jest bawełniany, tak mi się wydaje, na minerały, bo kupiłam sobie ich dość sporo w Polsce, więc na pewno mi się przyda. Dokupiłam sobie jeszcze takie perfumy, one są niby o zapachu opium. Chciałam zapach Blue Moon, ale niestety nie było, także będę musiała wrócić do sklepu jeszcze po Blue Moon. Tego już dość <laughs> wykorzystałam.
To są oczywiście takie perfumy w kamieniu. To się tak nazywa, czy tam perfumy w kremie. No ja myślę, że to są bardziej takie perfumy po prostu twarde. Chodzi o to, że one mają gęstą konsystencję, zresztą za chwilę Wam to pokażę. Wygląda to w ten sposób, to jest zrobione na bazie wosku pszczelego i po prostu tutaj jest dodane są różnego rodzaju olejki zapachowe i to się wsmarowuje w skórę i to pachnie, tak jak normalne perfumy. Ja to kiedyś, ileś lat temu, chyba około 10 lat temu kupowałam jako perfumy w kamieniu właśnie i one też rzeczywiście wtedy były zamknięte w kamieniu. Jeszcze ten kamień mam właśnie w Polsce, muszę chyba sobie go tutaj zabrać. Ale teraz wiem, że są takie same właśnie, to się chyba nazywa teraz jako perfumy w kremie, przynajmniej te polskie wersje, te irlandzkie wersje nie wiem jakie są, ale polskie wersje wiem, że to są perfumy w kremie i też takie jedne perfumy w kremie idą do mnie od chatki Szeptuchy. Kupiłam sobie też takie coś, takiego sprytka, bardzo mi się to spodobało. To jest takie ogólnie płaskie, fajnie to wygląda jako dekoracja. I słuchajcie, to jak się, to w ogóle wygląda w ten sposób, zobaczcie, jest płaściutkie. Jest płaściutkie, ale jak się to weźmie i pociągnie się te rogi, tylko to trzeba zrobić dwiema rękami, to wtedy się to otwiera i w środku możecie mieć na przykład drobniaki, czyli taki fajny bajer do na przykład małej torebki. Ja mam taką malusieńką torebkę, więc i czasem te drobniaki gdzieś bym chciała właśnie wrzucić, a do portfela mi się nie mieszczą, bo ten portfel, który mam, jest za duży do tej torebki, więc taki fajny patent, myślę, właśnie do jakiejś małej, wąskiej torebki. I bardzo niedrogi, bo kosztowało to jakieś 4 euro. I jeszcze kupiłam sobie taki oto świecznik, to jest na świeczkę, to są na takie wąskie. Przerwało mi się nagrywanie, kiedy pokazywałam <laughs> Wam mój świecznik. To jest na te małe swiece i ja akurat mam takie świeczki, właśnie tu akurat są czarne, ochronne świeczki, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, ta świeczka jest taka malutka i ją sobie tutaj po prostu wstawiacie i możecie ją odpalić. Wiecie, że ja lubię takie czarne <laughs> mary i tego typu rzeczy, różne, różniste, więc bardzo mi się to spodobało, też kosztowało to chyba 4 euro i akurat na te swiece mi bardzo pasuje, bo ja nic właśnie na te swiece nie miałam, więc nawet jeśli te swiece gdzieś tam odpalałam, no to musiałam sypać sobie na przykład soli czy piasku, żeby po prostu one się trzymały.
A teraz mam, kochani, jeszcze taką jedną ważną informację dla wszystkich, którzy nie obserwują mnie na Instagramie oraz dla tych, którzy nie obserwują mojego drugiego konta na Instagramie, do którego link podany macie zawsze w opisie od jakiegoś czasu. Mogliście tego jeszcze nie zauważyć, bo Wam o tym tutaj nie mówiłam. Natomiast link jest podany w opisie, a ja już wyjaśniam, co to jest za profil. Oczywiście napiszę Wam tutaj też nazwę. Jest to profil Wonderland Magic Moon, na który bardzo serdecznie Was zapraszam, jeżeli lubicie takie czary mary, <laughs> jak to mówi Ania Sowa, albo jeżeli po prostu lubicie takie, wiecie, magiczne rzeczy, lubicie taki magiczny klimat, to zapraszam Was tam, bo tam próbuję wrzucać właśnie posty takie bardziej magiczne, zarówno pod względem zdjęciowym będę się starała, żeby ono tak magicznie wszystko wyglądało, Również pod względem produktów, ponieważ tam możecie również zakupić moje pierwsze produkty, którymi są swiece. I to jest właśnie jedna z moich świec. Jest to świeca Witch's Brew. Jest to zapach taki, powiedziałabym, jesienny. Oczywiście cały post na temat tej świecy znajduje się właśnie na profilu Wonderland Magic Moon, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. Takie świece możecie zakupić bezpośrednio u mnie przez profil właśnie na Instagramie, ale również możecie to zrobić przez Etsy, przynajmniej na razie jest sklepik na Etsy. Myślę, że z czasem zrezygnuję ze sklepiku na Etsy i będę chciała otworzyć swoją własną stronę, dlatego że Etsy pobiera mi bardzo dużą prowizję. Ale wszystkich, którzy są zainteresowani właśnie świecami, to zapraszam Was bardzo serdecznie tam. No i oczywiście, jeżeli będziecie chcieli wiedzieć coś więcej na temat świec, w tym momencie zapachów świec mam 3 rodzaje, natomiast będzie się to zmieniało i niedługo, myślę, już będą nowości. Myślę, że będą już nowe zapachy, dlatego że sama już będę chciała przetestować nowości. W tym momencie mam zapach taki jeden bardziej letni, jeden myślę taki wiosenny i jeden jest taki bardziej o zapachu jesiennym i to jest właśnie ten. Jest to taki zapach, powiedziałabym, zresztą opisałam to właśnie na Instagramie, że to taki zapach czarownicy w kuchni, która przygotowuje takie ciasto dyniowe i ta kuchnia pachnie takim ciastem dyniowym, herbatą. To jest taki właśnie zapach, który mnie się kojarzy właśnie z taką jesienią, z Halloween, z takim czasem. Oprócz tego możecie teraz jeszcze do 22 września możecie na profilu właśnie Wonderland Magic Moon wygrać mój autorski box, taki magiczny halloweenowy box, dlatego też zapraszam Was bardzo serdecznie na ten profil, żebyście zobaczyli, co tam jest ciekawego. Myślę też, że zupełnie osobny filmik właśnie zrobię, postaram się zrobić go jeszcze dziś bądź jutro i jak najszybciej wrzucić go Wam właśnie tutaj na YouTube'a, żebyście wiedzieli trochę więcej na temat zarówno tych świec, jak i właśnie boksa, którego zakupić też możecie tylko do 22 września, także musicie się spieszyć. Jest to oczywiście box limitowany, jeden, jedyny i więcej go nie będzie. Ilość sztuk też jest ograniczona, także jeżeli ten temat Was interesuje, to koniecznie zajrzyjcie na mój profil i zobaczcie, co tam jest ciekawego.
Jeszcze Wam powiem jako ciekawostkę taką, że zawsze jak idziemy gdzieś, słuchajcie, na miasto, czy jak są jakieś kiermasze, jakieś jarmarki, które ja zresztą bardzo uwielbiam, to zawsze szukam czegoś z moim imieniem i zwykle jak jestem w Polsce, to bardzo rzadko się zdarza, żebym w ogóle coś takiego znalazła. Od wielu lat już w ogóle <laughs> nic nie mogę znaleźć takiego z moim imieniem. A wczoraj Łukaszowi udało się znaleźć w Dealzie, dla mnie specjalnie, słuchajcie, znalazł lizaka z imieniem Lucy i jeszcze z podpisem Just for you Lucy, więc superaśnie, w końcu mam coś ze swoim imieniem. Lizak jest ogromny, więc nie wiem w ogóle kiedy i jak ja go zjem, ale słuchajcie, jest, znalazł i teraz się muszę z nim chyba podzielić, nie?
Idę, słuchajcie, z Sisi właśnie <laughs> nad rzekę trochę, bo ona już się nie mogła doczekać, że pójdziemy właśnie nad wodę. Ale Sisi jak się idzie, to trzeba chyba jakiś pancerz po prostu na siebie ubrać, bo ona nie umie się uspokoić, ona nie umie chodzić na smyczy, bo po prostu ona cały czas szarpie i nie daje się prowadzić na smyczy, więc ona głównie chodzi bez smyczy, po prostu ma ubraną bandamkę i w ten sposób idzie i uczymy ją, żeby chodziła przy nodze <laughs> i nawet jej to całkiem nieźle czasem wychodzi. Ale Sisi uważa, że ona jest cały czas małym pieskiem, więc wszystkie spacery kończą się tak, <laughs> że są odrapania na rękach, na nogach, bo po prostu Sisi nie ogarnia tego, że ona ma dużą łapę <laughs> i jak drapnie tą łapą, to to boli i chyba ona nigdy tego nie ogarnie, że po prostu jest dużym psem, a nie malutkim szczeniaczkiem. Ale tu chciałam Wam pokazać coś śmiesznego. Tu zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać na filmiku. To coś, to białe coś, co tutaj widzicie, o to, dokładnie nie wiem, czy to będzie, o tutaj, to jest wanna, słuchajcie. Tego nie widać na filmiku, ale to jest wanna. Farmer sobie zamontował wannę przy wodzie. Przez chwilę nawet się zastanawiałam, czy ta wanna to może nie jest taki wodopój po prostu, tylko nie miał nic innego, więc zamontował wannę. Ale nie, to jest normalna wanna i on chyba tam wodę zbiera, nie wiem, do czego on ją wykorzystuje. Czy on się tam kąpie później, czy co? Bo przecież tam jest rzeka, więc niepotrzebny tam jest wodopój, bo ta woda cały czas <laughs> jest, także może się tam kąpie. Pokażę Wam tutaj jeszcze jedną rzecz. Tutaj jest taki pień <laughs> wystający i on z daleka, jak my idziemy, to on zawsze wygląda tak, jakby tutaj ktoś stał. I Sisi zawsze jak biegnie tą drogą tutaj, jak ja już jej pozwalam, to właśnie zawsze się tutaj zatrzymuje, bo nie jest pewna, czy to nie człowiek jakiś. A teraz uwaga, pokazuję Wam wiedźmią chatkę, patrzcie. Takie ruinki pozarastane całe. Tak to wygląda. I <laughs> może teraz nie będziecie się zdziwili, że ja mówię, że Irlandia jest taka magiczna i że właśnie jest taka wróżkowo jakaś tam, bo jest pełna naprawdę legend takich magicznych. I w wielu miejscach można poczuć właśnie taką różną energię. Jeżeli ktoś takie rzeczy odbiera, jeżeli ktoś w takie rzeczy wierzy, to na pewno wyczuje. Zresztą nie trzeba w to wierzyć. Nie trzeba w to wierzyć, że gdzieś wyczuwacie różne energie, bo słuchajcie, wystarczy na przykład, tak jak jesteście w Polsce i byście poszli na przykład do muzeum w Auschwitz, to nawet jeżeli ktoś nie wierzy w energię, <laughs> to poczuje po prostu tam coś takiego niedobrego. I to jest normalne, bo po prostu te energie zostają, to się kumuluje i tak to wygląda później. A oprócz tego w Irlandii, oprócz magicznych legend, są też magiczne miejsca i dalej się wierzy w ich istnienie, zresztą Wam mówiłam. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to na moim kanale jest taki filmik o drzewach magicznych, wróżkowych drzewach, to możecie sobie właśnie obejrzeć ten filmik. Tam jest też o studniach właśnie tutaj irlandzkich, a oprócz tego też są tutaj różne magiczne sklepiki, w których można znaleźć wiele takich magicznych przedmiotów, czyli coś, co ja uwielbiam. Jeszcze muszę przyjść, bo jest jeszcze w Cork taki sklepik, do którego <laughs> nigdy nie miałam okazji wejść, bo tam jest zawsze taka kolejka, Że nie wiem, co tam takiego jest, że tak długa kolejka stoi. Jedynie przez okno widziałam, że są tam różnego rodzaju karty tarota, kamienie, minerały różnego rodzaju, biżuteria, no przepiękne rzeczy, ale nigdy nie mam okazji tam wejść, bo albo jest tam zamknięte, albo jest bardzo duża kolejka. Sisi, co masz? Dorwałaś największy kamień, jaki znalazłaś, tak? Masz. Ten większy, który ona ma, jest lepszy. Sisu dorwała największy kamień, jaki znalazła. Zobaczcie, ona nie może teraz, wypadł jej, teraz nie może go złapać. No co? I ona to zabiera do domu i chyba chce budować skalniak jakiś. O. Sisu, pokażesz się? Hej! Pokaż się. Tak więc my już wracamy do domu <laughs> ze spaceru. Sisi zabrała sobie największy kamień, jaki znalazła, także już możemy iść. No i chyba do zobaczenia. Już chyba dzisiaj nic nie będę nagrywać. Także mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach oczywiście. Odwiedźcie też moje profile na Instagramie Wonderland Magic Moon i oczywiście Lusys, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.